Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Joanna Brodzik i Paweł Wilczak, Tygodnik ma najnowsze wieści o ich związku. Joanna Brodzik, czterdzieści pięć lat i Paweł Wilczak, pięćdziesiąt dwa lat. S par od ponad piętnaście lat. Ich przyjaciele twierdzą, kreska E W R C Z idealn. W ostatnim czasie jednak kłopoty nie ominęły tej miłości. W T V P ruszyła emisja sześć. Pensjonat nad rozlewiskiem, rozgrywajca się na Mazurach. Joanna Brodzik, tak jak w poprzednich C Z, ciach, gra tam Małgorzata Jantar, zresztą kreska od dziewięciu lat. Lubiana przez widzów, doceniania przez rekreska serów, unika jednak rozgłosu, rzadko bywa na imprezach bran kreska owych. A jeśli kreska się pojawia, to zawsze w towarzystwie partnera, Pawła Wilczaka. Gdy niedawno przyszli razem na premier sztuki, wzbudzili wielkie zainteresowanie. Uśmiechnici, czule witajcy się z dawno niewidzianymi przyjaciółmi. Ciekawscy bacznie ich obserwowali, bo jeszcze niedawno na salonach A kreska hucza, bo od plotek, kreska S W Z przechodzi powa kreska ny kryzys. Wilczak źle znosi fakt, kreska E jego kariera utknęła w martwym punkcie, od debu kreska szego czasu nie dostawa telefonów z propozycjami. Popularny niegdy aktor ostatni rol zagrał ponad pięć lat temu, w filmie Ostra Randka. Wcimia nowe propozycje. K R Ci ba kolejne C Z, Ci sagi na Mazurach, graba w teatrze, pracowała na planie serialu Nie rób scen dla stacji T V N. A przecie kreska przed laty, gdy wspólnie stworzyli niezapomniany duet w komediowym serialu Kasia i Tomek i zdobyli ogromną popularność, ich kariery rozwijaby się równie dobrze. Paweł Wilczak musiał zadowolić się rolę kreska czyzny domowego. Wspólnie z Brodzik wychowuj dwóch synów, bliźniaków Jasia i Franka, dziesięć lat. Ich oboje z wzorowymi rodzicami, przestali rozumieć się tak dobrze, jak kiedy. Podobno były ciche dni.
Joasi bardzo to bola, bo dla niej najbardziej liczy się rodzina, aktorstwo jest mniej wakreska ne. Przeprowadzi ba z nim wiele rozmów, wspiera ba jak umia ba. Na S Z C Z, cie coś im okreska E zmieni, mówi przyjaciółka aktorki. Jest szansa, kreska E Paweł Wilczak wkrótce pojawi się w nowej produkcji T V N, do której trwają castingi. I dosta panga kreska w nowym filmie Doroty Kadzierzawskiej, U kreska L. Ukochana mocno trzyma za niego kciuki.